Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na film, który może przerodzić się w quiz. Ostatnio robiłam spore czystki w mojej szafie. Wyciągałam rzeczy, w których chodzę, w których nie chodzę, przepatrywałam, sprawdzałam, czy się nadają, czy się nie nadają. Z tego też wynikła dosyć spora wyprzedaż, którą planuję, która już jest, która będzie, która była na mojej grupie Madziofa. No i dzisiaj postanowiłam właśnie poruszyć ten temat, poruszyć temat robienia porządków w szafie, bo tak naprawdę to skąd macie wiedzieć, że wasza szafa jest przepełniona, skąd macie wiedzieć, że macie za dużo ubrań, kiedy wziąć się za porządki w szafie, czy robić to regularnie, czy robić to po prostu raz na jakiś czas, takie duże czystki, że tak powiem. Jeśli i wy lubicie robić zakupy, jeśli i wy robicie również zakupy na zapas, na zaś, tak jak ja, to zdecydowanie ten film jest dla Was. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do subskrypcji, jeśli lubicie też takie filmiki pogadankowe o modzie, takie o organizacji, no to zachęcam do oglądnięcia tego filmu dalej. Żeby dowiedzieć się tego, że masz za dużo ubrań, żeby się dowiedzieć tego, że nadszedł czas na porządki w twojej szafie, trzeba odpowiedzieć sobie na kilka pytań. Dokładnie mam tutaj wypisane 9 pytań, na które warto sobie odpowiedzieć. Czy to już ten czas, żeby zrobić porządek, czy to już, czy już po prostu jest bardzo źle. Więc pierwszym pytaniem jest to, czy twoja szafa się domyka. Jeśli twoja szafa się domyka, to jest wszystko w porządku, jest ok. Odpowiedz na pytanie, czy się domyka, czy się nie domyka. Jeśli się nie domyka, to znaczy, że jest przeładowana, to znaczy, że jest za dużo ciuchów, to znaczy, że po prostu już wpychasz na chama do środka wszystko i u mnie zdecydowanie szafa tak wygląda po prostu. I to głównie dlatego, że dopycham ubrania mojego męża, które nie mieszczą się już nigdzie, a które muszą się gdzieś zmieścić, po prostu. Także pierwsze kryterium to kryterium tego, czy twoja szafa się domyka. Drugie pytanie to pytanie, czy długo, za długo szukasz outfitu przed wyjściem. Stajesz przed szafą, nie wiesz, gdzie co jest, nie wiesz, co ubrać, nie wiesz, gdzie czego szukać. Jest wielka kupa ubrań pomiętych, które czekają na wyprasowanie, które musisz wyprasować. Po prostu to zbieranie się przed wyjściem zajmuje ci bardzo dużo czasu. Jeśli tak, No to czas na zrobienie porządku właśnie w szafie. Mi nie zajmuje dużo to zbieranie się przed wyjściem. Mam kilka takich outfitów, które ciągle ubieram, których ciągle chodzę, ale jest też kilka outfitów, których w ogóle nie ubieram, z tego względu, że są właśnie albo są pomięte, albo są gdzieś tak włożone w tej szafie, że ja ich nie widzę. Na przykład ta granatowa marynarka, ostatnio ją dopiero wyciągnęłam. Nie chodziłam w niej dobre pół roku, po prostu o niej zapomniałam. Była trochę pomięta, no i tak teraz wyciągnęłam, proszę bardzo. Teraz do stylizacji, teraz się znalazła, teraz do stylizacji się jak najbardziej przydaje. Kolejny punkt to to, że trzymasz ubrania z powodów sentymentalnych. Wiem, o co chodzi, wiem, na pewno trzymacie jakieś takie ubrania, które są bliskie waszemu sercu i to, co wam polecam zrobić, to zostawcie może jedno ubranie, dwa ubrania, jakieś części garderoby. Ja mam zostawioną bluzkę, w której byłam na pierwszej randce z moim mężem i suknię ślubną. Reszta po prostu idzie out. Ja wiem, można się przywiązywać do części garderoby, można się przywiązywać do ubrań, ale tylko wtedy, kiedy macie ogromną garderobę. Kolejny punkt to proszę odpowiedzieć na pytanie, czy trzymasz w swojej szafie za małe lub za duże ciuchy? U mnie na pewno znajdzie się kilka za małych ubrań. Można powiedzieć, że trzymam na lepsze czasy, ale mam też kilka za dużych ubrań, które traktuję jako oversize, więc u mnie idą out ubrania, tylko te ubrania, które są za małe, tylko te, w które nie wcisnę tyłka, tylko te, w których źle wyglądam i one idą out. Po prostu, no kupię sobie coś innego za jakiś czas, świeższego, nowszego, więc takie ciuszki idą out i uważam, że trzymanie właśnie za dużych czy za małych ubrań w swojej szafie, no zajmuje tylko miejsce. Więc takie pytanie warto sobie zadać i na nie odpowiedzieć. Kolejne pytanie, kolejny temat. Czy kiedykolwiek zdarzyło Ci się, że zapomniałaś, że coś masz w szafie i kupiłaś coś bardzo podobnego? I u mnie tak się zdarzyło. Bo ja mam tak, że jak mam fazę na jedną rzecz i zakoduję sobie w głowie, że nie mam białej bluzki, nie mam białej bluzki, nie mam białego t-shirtu, to przy każdych możliwych zakupach, przy każdych możliwych wyborach zamawiam i kupuję tą białą bluzkę. I później okazuje się, że w szafie są 4-5 takich samych rzeczy. Też sobie ostatnio zakodowałam granatową sukienkę w białe kwiatki. I tak zamówiłam podobną w Bonprixie, zamówiłam podobną w Joisie i zamówiłam podobną w Just You Size. Jeśli jeszcze nie widziałyście tych filmów, to zapraszam Was, linki zostawię Wam tutaj. Także we wszystkich tych filmach gdzieś tam w podświadomości mojej ta sukienka była, no ale tak naprawdę z tych wszystkich trzech to tak naprawdę jedna mi się sprawdziła, reszta poszła out. Więc no, jeśli i Wy zapominacie o tym, co macie w swojej szafie i kupujecie podobne rzeczy albo nawet takie same, no to warto przejrzeć tą szafę jednak. Kolejne pytanie. Czy masz w swojej szafie rzeczy, które pasują tylko i wyłącznie do jednego outfitu lub do żadnego? Ja takie rzeczy mam. I jest mi trochę głupio właśnie, że nie kombinuję więcej, nie sprawdzam. No bo tak naprawdę nie wiem. Mam taką jedną bluzkę w kratkę i ja ją widzę tylko w outficie sportowym. Do jeansów, do koszulki jako narzutka na wierzch. Nie widzę jej w jakimś innym zestawie. Po pierwsze, dlatego, że nie przestałam testować, przestałam kombinować z modą właśnie przez ten okres letni. Mam nadzieję, że teraz to się zmieni. No też troszeczkę przez koronę, no tutaj nie oszukujmy się, po prostu to zacięcie fashion, to zacięcie modowe jakoś mi tak po prostu odeszło na drugi plan, ale mam sporo takich rzeczy, które właściwie to nie pasują do niczego. Same w sobie są fajne, ale nie pasują do niczego albo pasują tylko do jednego wybranego outfitu, więc teraz patrząc na takie rzeczy, kiedy kupuję jakąś bluzkę, kiedy kupuję jakieś spodnie, coś, jakąś marynarkę, staram się myśleć o tym, do czego to ubiorę, z czym to połączę, jakby mogły wyglądać różne zestawienia, ale wiecie, różnie to bywa, nie chcę się tutaj wybielać. Takie rzeczy są w mojej szafie. Czy w twojej szafie wiszą ubrania z metkami? Wiszą. Wiszą. Wiszą dlatego, że najczęściej ubrania, których nie jestem pewna, które miałam ochotę oddać, a nie oddałam, które stwierdziłam, że może sprzedam, ale jeszcze nie sprzedałam, więc wiszą i czekają na swoją kolej po prostu. Czy w twojej szafie są rzeczy, których nie nosisz, bo czekają na lepsze czasy? Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Chodzi tutaj o wszystkie sukienki balowe, o wszystkie sukienki weselne, których mi szkoda zakładać na co dzień, których nie noszę na co dzień, bo po pierwsze, mieszkam na wsi, mieszkam w małym miasteczku, więc automatycznie gdybym ubrała sobie taką sukienkę, powiedzmy balową i wyszła w niej na miasto, to ludzie pukaliby się po głowach. Ja rozumiem, ja wiem, o co to chodzi, nie zwracajcie uwagi na ludzi, ja nie zwracam, może powiecie, że gdzieś macie opinię innych ludzi, ale to, że opinia ludzi jest jedna, a to jak ja się czuję w tej sukience wśród ludzi ubranych zwyczajnie w w dresiki, w dżinsiki, w jakieś zupełnie zwykłe outfity, no to jest zupełnie inna rzecz. Ja po prostu się czuję w takim outficie wystrojona. Oczywiście nie jestem fanką zostawiania ciuchów na lepsze czasy. Tych lepszych czasów już nie będzie, umówmy się. Chodzimy w ciuchach tu i teraz. Dawniej, pamiętam, jako mała dziewczynka miałam zestawy, właśnie na różne okazje miałam zestawy na co dzień po domu, na co dzień do świrowania, do ubrudzenia, rzeczy kościółkowe, które ubierało się do kościoła i z powrotem. Niektóre praktycznie w ogóle niezniszczone, które ubierało się na godzinę, na godzinkę, na dwie i wracało się do domu, przebierało się z powrotem w te dziurawe dresiory. Więc nie jestem fanką, nie jestem zwolenniczką tego typu ubierania się i chodzenia w dziurawych rzeczach po domu, ale z drugiej strony też nie jestem fanką przebierania się i no wiecie, to nie wiem, kto to powiedział, chyba Osa. Osa, Monika Jurczyk na swoim kanale opowiadała o czymś takim, co nazywa się syndrom Mediolanu. Syndrom Mediolanu, nie wiem, czy dobrze to mówię, ale po prostu wiecie, jesteście gdzieś, jedziecie za granicę i tam właśnie uważacie, że coś jest super, chodzicie w tym, czy właśnie na wakacjach, świrujecie z kolorami, z outfitami i tam to jest jak najbardziej na tak, tam to jest zupełnie normalna sprawa, że wy po prostu chodzicie w miniówie, że wy macie bardzo takie zwracające uwagę outfity, ale przyjeżdżacie do Polski, przyjeżdżacie do małej pipidówy, do małej wioski w Polsce i taki outfit już <laughs> nie wygląda dobrze, a przynajmniej bardzo się odznacza, a przynajmniej możecie się w tym źle czuć, także dla mnie to jest to najważniejsze, jak ja się w tym czuję. No jeśli ja się czuję w tym źle, no to niestety, ale staram się, żeby te kiecki szły w obieg, dlatego też ta wyprzedaż, po prostu zostawiam sobie jedną, dwie klasyki, mała czarna, jakieś kolorowe, te, w których chodzę najczęściej, reszta out. Ostatnie pytanie, czy masz w swojej szafie rzeczy, które nie są w twoim stylu? Oczywiście, że mam, oczywiście, że tak. Są to rzeczy trendowe, są to rzeczy, które były modne, które są modne, które nie do końca do mnie przemówiły, ale zamówiłam je dlatego, że są właśnie modne, a nie są do końca w moim stylu i nie chodzę w nich i po prostu leżą. I teraz czas na porządek. Jeśli przynajmniej połowa z tych, przynajmniej na połowę z tych pytań, a było 9 pytań, jeśli na połowę odpowiedziałyście twierdząco, to czas zrobić porządek w swojej szafie. Ja taki porządek zrobiłam, kierowałam się kilkoma ważnymi zasadami, tutaj sobie spisałam, żeby nie zapomnieć. I przede wszystkim Jeśli przez rok czegoś nie ubrałaś, nie ubrałeś, nie ubrałeś, nie ubrałaś, to już tego nie ubierzesz po prostu. Jeśli czegoś nie ubrałaś przez 2 lata, to już naprawdę tego nie ubierzesz. Po prostu przez 2 lata nie miałaś ochoty tego na siebie założyć, nie miałaś ochoty w tym wyjść, więc no teraz tym bardziej tego nie zrobisz, więc no to zero sentymentów, zero współczucia, po prostu odkładacie te rzeczy na bok. Kolejna rzecz, jeśli coś jest za małe albo za duże, u mnie właśnie tak jak mówię, nie ma zmiłuj. Jeśli ubrania są za małe, od razu wędrują na kupkę do sprzedania. Jeśli są za duże, sprawdzam, czy jak w nich wyglądam. Jeśli mają krój oversize, to zostawiam. Jeśli są o wiele za duże, no to też wędrują na kupkę do sprzedania. Jeśli się nad czymś zastanawiasz bardzo, bardzo ci coś świdruje w głowie, czy to zostawić, czy zwrócić, to zrób sobie, zaplanuj sobie coś takiego, przetestuj ten ciuszek, ubierz sobie w najbliższym czasie na siebie taką właśnie marynarę. Ja się zastanawiałam, czy tą marynarę zwrócić, bo w niej nie chodzę, bo ona wisi, bo ja nie chodzę tak elegancko ubrana. Ubrałam sobie ją raz do outfitu z granatową sukienką właśnie z Joins. Wrzucę wam tutaj zdjęcie i w życiu jej nie oddam. Tak ona się prezentuje, to z jakiego jest materiału, rozciągliwa, jak się dopasowuje, jak ten rozmiar jest do mnie dopasowany. Absolutnie marynarka ta zostaje ze mną, jest absolutnym klasykiem i hitem, więc proponuję założyć taką rzecz na siebie, wyjść na zewnątrz do ludzi, zobaczyć, jak się sprawdza w warunkach, nie w domu przy mierzeniu, ale po prostu na zewnątrz przy wyjściu. Jak się prezentuje, jak się sprawdza, jak się w niej czujesz. Jeśli coś jest nie w twoim stylu, jeśli coś wisi w twojej szafie z metką, jeśli masz mieszane uczucia, czujesz, że to nie będziesz ty, tak jak mówiłam, wróć wcześniej, spróbuj założyć to na siebie. Jeśli nie masz ochoty tego zakładać na siebie, no to odłóż, sprzedaj, oddaj gdzieś, kupisz sobie coś lepszego, fajniejszego, coś, w czym będziesz się czuć lepiej, coś, co uraduje twoje serducho, także nie zostawiaj za dużo czasu na te konkretne ubrania, nie zastanawiaj się za dużo nad nimi, po prostu to są tylko rzeczy, to są tylko ciuchy. Tak jak mówiłam, nienoszone. Jeśli nie zamierzasz ich nosić, no to po co je trzymać? I ja już się nauczyłam. To jest ostatni punkt. Zostaw tylko ideały. Zostaw tylko idealne rzeczy. Czy są to ciuchy chińskie, czy są to ciuchy droższe, czy są to rzeczy z sieciówek. Zostawiam tylko ideały. Tylko te ciuchy, w których się czuję super, w których czuję się jak gwiazda, które nosiłabym cały czas, które są dla mnie wygodne, no które po prostu mi się podobają. Coś mi się nie podoba, ma więcej niż jedną wadę, której nie potrafię zdzierżyć, Absolutnie u mnie nie zostaje, absolutnie u mnie nie zagraca miejsca. Ja mam naprawdę małą szafę aktualnie. To jest szafa dwójka zaledwie i my się tam musimy zmieścić z moim mężem. No tak zerknę tutaj. Mój mąż ma może za 2-3 wieszaczki w tej szafie. Resztę wszystko wynoszę na strych, pakuję w pokrowce i wynoszę na strych. Po prostu nie ma tutaj dla niego miejsca w mojej szafie. Więc szanuj to miejsce i szanuj siebie. Wybieraj tylko te ubrania, te outfity, w których po prostu czujesz się właśnie jak gwiazda. I to wszystko. Dajcie mi znać. Być może zainspiruję tutaj trochę z Was do sprzątania w szafie. Tym bardziej, że nadchodzi sezon jesienno-zimowy i warto przeglądnąć tą szafę. Warto posprawdzać, w czym będziemy chodzić, w czym nie będziemy chodzić. Ja robię taki przegląd 2 razy w roku właśnie zaraz przed okresem jesienno-zimowym i zaraz przed okresem wiosenno-letnim, bo po prostu mam za mało miejsca w szafie. I teraz wszystkie letnie rzeczy, czyli krótkie spodenki, bluzeczki na ramionczkach, jakieś zwiewne sukienki, które nie nadają się do chodzenia właśnie jesienią i zimą. Wszystkie te ciuchy ładuję do czarnego wora, opisuję, naklejam naklejkę, opisuję, że tutaj w tym worku są takie i takie rzeczy, nie tylko moje, ale również mojego syna, mojego męża i to wszystko wynoszę na strych. Ale ze strychu w tym samym czasie znoszę kolejny czarny wór, który wyniosłam właśnie na zimę i tam są właśnie swetry, tam są ciepłe rzeczy, szaliki, czapki, tego typu rzeczy właśnie jesienno-zimowe, buty, botki. A także taka wymiana garderoby u mnie pojawia się 2 razy do roku i dzięki takiej wymianie garderoby ja robię sobie duży przegląd tego, w czym będę chodzić, w czym nie będę chodzić. Też przeglądam to, co zapakowałam w zeszłym roku. No nie w zeszłym roku, kilka miesięcy temu, kiedy wynosiłam zimowe rzeczy na strych. Przeglądam teraz, czy może zmienił mi się gust, może zmienił mi się rozmiar, może po prostu już coś mi się do końca nie podoba, nie będzie pasować. I wtedy te rzeczy jesienno-zimowe też odkładam na kupkę do oddania, do sprzedania. Także tak, taki jest mój plan, taki był mój plan sprzątania szafy. Dajcie mi znać, jak wygląda to u Was, czy też macie takie wymiany garderoby na jesień, na zimę, na wiosnę i na lato. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeśli film Wam się spodobał. Zapraszam do moich social mediów, na Facebooka, na Instagrama, na bloga, na mój drugi kanał vlogowy. Tam też pokazywałam te ciuszki, które poszły out. Opowiadałam troszeczkę, dlaczego je oddaję. Także jeśli jesteście zaciekawione, to zapraszam właśnie na ten mój kanał vlogowy.
No i cóż, na dzisiaj to było wszystko. Mam nadzieję, że coś Wam podpowiedziałam, że coś tutaj tchnęłam w Was motywację do zrobienia porządku w swojej szafie. Na dzisiaj to było wszystko, ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!